Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik, a dokładnie na serię Kosmetyczne Odkrycie Miesiąca. Dzisiaj będzie o dwóch produktach, o których już Wam wspominałam. Będą to dwa kosmetyki, które podbiły moje serce, skradły moje serce i wszystko, co jest z tym związane. Są to dwa produkty bardzo, bardzo ciekawe. Także ja już Wam o nich wspominałam i mówiłam o nich w ulubieńcach miesiąca, ale dzisiaj jeszcze raz poświęcam na nie filmik. Dobra, zaczynamy. Po pierwsze, będę mówić, są to krem pod oczy oraz krem na dzień, które zawierają w swoim składzie smoczą krew, czyli tak sangre de drago, krew nie ze smoka, ale krew z drzewa, które znajduje się, surowiec z drzewa, które znajduje się w Ameryce Południowej i które właśnie po przecięciu daje taką żywicę, która wygląda, jakby to drzewo krwawiło. Jest taka czerwona, ostra. No super to wygląda. Jeżeli macie taką możliwość, to wejdźcie w internet, posprawdzajcie sobie zdjęcia. A ja nie będę Wam dzisiaj za dużo mówić o tym składniku, ponieważ już o nim pisałam na blogu w serii Czy wiesz, że? I tam, i tutaj pod filmikiem podlinkuję Wam dokładnie ten post, także będziecie mogli sobie więcej doczytać. Powiem Wam tylko tyle, że jest to w chwili obecnej chyba najmocniejszy, najsilniejszy antyoksydant. Działa niesamowicie regenerująco, wpływa na wszelkiego rodzaju rany, gojenie się tych ran, rozjaśnianie skóry. No w ogóle super, super, super. Jest naprawdę bardzo ciekawy. I jeżeli chodzi o polskie marki, to o ile się nie mylę, chyba Farmona. W laboratoriach Farmony powstały już jakieś kosmetyki na bazie właśnie Sangre de Drago. Jedną z pierwszych firm, która zaczęła produkować kosmetyki, była marka Ekia. A ja dzisiaj mam tutaj markę, którą tak na dobrą sprawę poznałam przez przypadek. Jest to profesjonalna marka kosmetyków właśnie z różnymi takimi ciekawymi wyciągami, więc też podam Wam link do strony, gdzie będziecie mogli sobie poczytać, jakie fajne kosmetyki ma ta marka. Ale dzisiaj Wam powiem pokrótce o tych dwóch produktach. Dlaczego umieściłam je właśnie w serii Kosmetyczne Odkrycie Miesiąca. Natomiast więcej na ich temat będziecie mogli poczytać w poście na blogu i tam będziecie mieć też wszystkie linki dotyczące dostępności tych kosmetyków, ich cen, to wszystko to, co Wam jest najbardziej potrzebne.
No to zaczynamy. Zaczniemy może od kremu na dzień. Ja sobie tutaj przygotowałam małą taką ściągaweczkę, gdzie przeczytam Wam tak szybciutko, co o tych produktach mówi właśnie, pisze na stronie producent. Specjalistyczny krem rozjaśniający i wybielający, przygotowany z myślą o pielęgnacji skóry z przebarwieniami i problemami pigmentacyjnymi. Profesjonalna formuła z kompleksem smocza krew, żywicą pozyskiwaną z drzewa Croton lechleri, działa przeciwzapalnie, antyoksydacyjnie, odmładzająco na skórę, redukuje, zaczerwienienia i przyspiesza regenerację i rewitalizację. Dodatkowo w kremie znajdziemy również ekstrakt Palmaria palmata, który działa wybielająco, natychmiastowo, daje widoczne rezultaty w terapii przeciw przebarwieniom oraz fotostarzeniu się skóry. Mamy tutaj jakiś kompleks nawilżający, oczywiście filtry UVA, UVB, alantoinę, która złagodzi podrażnienia, pieczenie, zaczerwienienia, masło karité, które na pewno wiecie jak działa, czyli regenerująco, intensywnie odżywia, no jest super. I do tego mamy kompleks Hydromanil, czyli taki kompleks, który intensywnie nawilża skórę i łagodzi podrażnienie. Czyli sami widzicie, że krem jest bogaty w różnego rodzaju składniki. Dokładnie jeszcze w poście na blogu wypiszę Wam skład tego kremu. Ale tak, po pierwsze, mamy tutaj 50 ml. Jest to krem przeznaczony na dzień. Jest też wersja dostępna na noc. Tak jak wspomniałam, ma tutaj filtr 15. I tak, krem bardzo ładnie pachnie. I to jest taki zapach takich kremów kosmetycznych, pielęgnacyjnych, takich kremów z wysokiej półki, można by nawet rzec. Ten zapach przez jakiś czas utrzymuje się na skórze i jest naprawdę bardzo przyjemny, chociaż możecie mieć z nim jakiś małe ale, jeżeli nie lubicie zapachów w kremach, ale mi to w zupełności nie przeszkadza. Konsystencja tego kremu jest taka bardzo tłusta, bardzo tłusta. Oczywiście biała barwa. Wydaje się, nawet jakby ten krem, zobaczcie, wsmarowując go, był taki biały, biały i nie chciał się na początku wsmarować, ale po chwili bardzo ładnie się wchłania, nie zostawia żadnych śladów na skórze, momentalnie rozświetla, zobaczcie, momentalnie rozświetla skórę. On nie ma w sobie żadnych drobinek, żadnych jakichś takich brokatowych, co czasami się zdarza w niektórych kremach rozświetlających. Tutaj przede wszystkim działają te składniki, które są zawarte w kremie.
Co ja mogę na jego temat powiedzieć? Pierwszego dnia, jak użyłam tego kremu, to byłam pod ogromnym wrażeniem, bo w moment moja skóra stała się taka właśnie lekko napięta, rozjaśniona. Te wszystkie tutaj miejsca, gdzie mamy pory, wyglądały na takie mniejsze. No to było aż niesamowite. Mówię, kurczę, czy ten krem tak fajnie działa? Momentalnie się wchłonął i dawał takie właśnie uczucie mocnego nawilżenia, ale też zmatowienia skóry. Można było po nim od razu wykonać makijaż i nic, totalnie nic mi się nie rolowało. A sprawdzałam na moim podkładzie z Laura Mercier, sprawdzałam na podkładzie mineralnym w postaci pudru. No nic, nic się z nim nie działo. Dodatkowo przez cały dzień praktycznie nie zauważyłam świecenia się skóry. Wiem, to może Wam się wydać dziwne, ale naprawdę tak było. Dopiero wieczorem ten podkład zaczynał się tak lekko świecić, ta skóra zaczynała przebijać, ale przez cały dzień nie działo się totalnie nic. I to było właśnie niesamowite. Po 2 tygodniach stosowania kremu zauważyłam, że wszystkie takie maleńkie przebarwienia, które miałam gdzieniegdzie tutaj na skórze, wszystko mi zniknęło. Moja skóra zdobyła takiego naturalnego blasku. A co jest zabawne w tym wszystkim, któregoś dnia byłam bez makijażu w szkole i podeszła do mnie jedna z moich tam znajomych i mówi tak: słuchaj, co ty za kosmetyków używasz? Czy ty już zaczęłaś używać tych kosmetyków z tą smoczą krwią? Bo tobie jakoś tak poprawiła się skóra? Czy ja mam takie wrażenie, że te twoje zmarszczki, które tak miałaś, się zniwelowały? No i rzeczywiście to jest między innymi zasługa tego kremu. Dodatkowo w mojej pielęgnacji pojawił się również krem pod oczy, o którym ja nie zapominam, który używam rano i wieczorem, bo skóra tutaj w tych okolicach, wiecie, że jest bardzo delikatna, jest cieńsza i też trzeba o nią dbać, a ja tutaj w tym kanale łzowym mam takie lekkie przebarwienia, ale to są takie zasinienia. No i oczywiście worki, ale to jest standardowo i z tym już nic się nie da zrobić. Natomiast krem, może ja Wam przeczytam też tak szybciutko, co tutaj jest o tym kremie właśnie pod oczy napisane. Już Wam mówię. I tutaj właśnie krem jest z tej samej serii, także generalnie duża różnica, jeżeli o niego nie będzie. Tutaj mamy w składzie 11 aktywnych składników, więc tak jakby troszkę właśnie taka bomba witaminowa. Dodatkowo też znajduje się ten ekstrakt z Palmaria palmata. Mamy smoczą krew, mamy witaminę C, która działa rozjaśniająco, antyoksydacyjnie, ochronnie, zwiększa syntezę kolagenu, kwas hialuronowy, który przyspiesza proces rewitalizacji skóry, Ekstrakt ze świetlika, który działa łagodząco i przeciwzapalnie, kofeinę, poprawia mikrokrążenie i zmniejsza cienie obrzęki. No i tutaj jakieś polisacharydy, które działają przeciwzmarszczkowo, przyspieszają regenerację, odbudowę skóry, intensywnie, długotrwale nawilżają oraz działają łagodząco i kojąco na skórę. Także sami widzicie, tutaj jest naprawdę dużo różnych takich składników, które są, no działają super, tak? I tutaj mamy 15 ml, czyli standardowe opakowanie, do tego pompeczkę, która bardzo fajnie dozuje, bo dozuje taką niewielką ilość, która spokojnie Wam wystarczy, żeby nałożyć właśnie tutaj w tych okolicach. I znowu ten krem nie posiada praktycznie w ogóle zapachu, też ma taką białą konsystencję, też jest taki lekko tłusty, ale też bardzo dobrze się i szybko wchłania, nie roluje z korektorem pod oczy, nic tutaj się nie dzieje. Także są to dwa kosmetyki do pielęgnacji porannej, chociaż powiem Wam, że ja krem stosuję również na wieczór, po ten krem pod oczy. I jego można również nakładać na górną powiekę. Pamiętajcie o tym, że nie wszystkie kremy można w ten sposób stosować, a najlepiej stosować tylko te kremy, w których właśnie producent zaleca stosowanie na dolną powiekę i na górną powiekę, bo to jest szkodliwe dla naszego oka, dla naszego wzroku, może nas podrażnić, no wszystko, no wiecie, o co mi chodzi, związane właśnie z takimi podrażnieniami. A ja Wam powiem tak, ja mam bardzo wrażliwe oczy i często mi się zdarza, że na przykład uczuli mi jakiś tusz do rzęs, kredka, cienie, a czasami nawet krem pod oczy i momentalnie zaczynam łzawić. W przypadku tego produktu nic takiego nie miało miejsca. Żadnych podrażnień, opuchnięć, wszystko ładnie mi się tutaj wygładziło. Zniknęły po 2 tygodniach, może nawet wcześniej, takie właśnie tutaj zasinienia. Także powiem Wam, że korektor pod oczy stosuję teraz bardzo rzadko, chociaż staram się troszeczkę te worki moje zamaskować. Ale oba te produkty, te kosmetyki są bardzo, bardzo wydajne. Dają szybkie rezultaty. Momentalnie widzicie zmianę w poprawie kondycji Waszej skóry. Ładnie pachną. No co ja tutaj mogę więcej dodać? Może minusem być to, że te kosmetyki nie są ogólnie dostępne. To znaczy nie znajdziecie ich w sklepach, w drogeriach, w Super-Pharm, w aptekach i tak dalej. To są kosmetyki, które dostaniecie na stronie producenta, na stronie marki. Ja Wam oczywiście w poście podam dokładne linki, gdzie te kosmetyki możecie kupić. Znajdziecie je również w salonach kosmetycznych, których lista znajduje się na stronie.
Ale najważniejsze jest to, że kosmetyki działają. Te dwa produkty naprawdę działają na skórę i warto się nimi zainteresować, zwłaszcza jeżeli potrzebujecie rozświetlenia, delikatnego rozjaśnienia Waszej skóry, macie jakieś niewielkie przebarwienia, myślicie o właśnie takiej ochronie przeciwstarzeniowej, o niwelacji tych takich niewielkich zmarszczek. Borykacie się nawet z problemami trądziku, bo powiem Wam, że odkąd używam tych dwóch produktów, a zwłaszcza tego kremu na dzień, to nic nie wyskoczyło mi na skórze. Przysięgam, nie wyskoczyło mi nic. Tak jak zawsze przed okresem, w te dni, wiecie jak to jest, zazwyczaj jakaś niespodzianka na skórze się pojawi, tym razem nie ma nic. Nawet powiem Wam, że zniknęły mi takie niewielkie wągry, które miałam na nosie i znacznie rzadziej pojawiają się wągry na brodzie. Że tak powiem wągry, bo to tak się nie nazywa, ale żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi. No nic, także powiedziałam Wam troszkę o tych kosmetykach, przedstawiłam ich historię, wiecie jak działają, jak na mnie zadziałały. Pamiętajcie o jednej rzeczy. To, że jakiś kosmetyk działa na mnie rewelacyjnie, niekoniecznie może oznaczać, że na Was też zadziała. Ja to wiele razy podkreślam w swoich recenzjach i piszę o tym na blogu, czy piszę w jakichś postach tu serii, czy wierzę, że. Każdy z nas ma troszkę inną skórę, która powiedzmy w jakiś tam sposób przypomina wyglądem, jest do siebie zbliżona, ale możecie różnie zareagować na różne kosmetyki, tak jak ja mam bardzo wrażliwą skórę i mnie coś uczula, u Was może być zupełnie inaczej, musicie zawsze wziąć na to poprawkę. Natomiast generalnie każdy z kosmetyków ma jakieś swoje działanie, jakiś tam zakres działania i w tym kierunku powinien się sprawdzić. Jeżeli sprawdza się ogólnie i stosowany jest przede wszystkim do kosmetyki profesjonalnej, to raczej powinien dobrze działać. I te dwa produkty tak działają. Naprawdę sprawdzają się. Ja Wam nie wciskam tutaj żadnych kitów. Staram się Wam po prostu przybliżyć, jak te produkty zadziałały na mnie, jakie są moje wrażenia po ich testowaniu. Zdecydowanie do nich wrócę, jeżeli je wykończę. Myślę, że jeszcze długo to potrwa. Zobaczcie, po 6 tygodniach zużycia kremu do oczu jest jeszcze go aż tyle. Także no, niesamowite, starczy mi na pewno na długi okres, ale warto, warto się nimi zainteresować. No dobra, dobrnęliśmy do końca. Po więcej informacji zapraszam Was do posta na blogu. Tam dokładnie jeszcze znajdziecie opisy tych dwóch kosmetyków, składy, linki do strony, ceny, dostępność i wszystko to, co będzie Wam potrzebne. Ja tak mniej więcej przybliżyłam Wam, o co w tym wszystkim chodzi i dlaczego kosmetyczne odkrycie miesiąca. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny film.